Włączyłam, kochani, abyście mogli posłuchać tego koncertu ptaków. Piękny poranek zapowiada piękny dzień. Hm. Jakie znaki dzisiaj na niebie zostawia nam fabryka chmur? A znaki zapytania? Co dzisiaj na drodze? Jakie doświadczenie? Dzisiaj troszkę chłodniej jak wczoraj, ale też krótki rękaw. Piękne żółte pola. Wszędzie rzepak. I ten koncert ptaków. Tak przystaję co chwileczkę, kochani, i słucham. Te trele ptaszkowe są takie głośne, kochani, czasami, że aż świdruje w uszach. One tutaj sobie gdzieś siedzą. Znaki zapytania się już rozmyły. Rozmywają się znaki zapytania. Słoneczko już fajnie świeci, grzeje w plecy. Pięknie wygląda poranek w promieniach słońca. Uciekłam z tej ulicy, zobaczcie, tam auto za autem, auto za autem, auto za autem. Fajnie wyglądają te robaczki na tle tego pola z żółtymi kwiatami. Pięknie. Dzisiaj chyba zawitam do mojego jabłkowego sadu, bo tak chodzę, tędy chodzę i tak omijam tę ścieżkę. Ale najpierw tutaj zachwyt tym krajobrazem. Dla jednego może się wydawać bardzo dziwny i, i słyszę właśnie, czytam, jak mówicie, ach, żeby nie te dymy, żeby nie te dymy, żeby nie te dymy, to bym nie stała i nie zachwycała się tym, co na niebie. Para, para wodna. Co teraz para wodna mówi do mnie?
Znowu jestem, kochani, pomiędzy jednym kominem a drugim. Jaka dzisiaj informacja o poranku? Co ta moja podświadomość wyrzuca? Co świadomość ogarnie? <laughs> Ile pytań od rana, nie? Ile pytań od rana. Co dla mnie, czego nie wiem. Ile wdzięczności i dziękczynienia za, za te piękne poranki, kochani. Za te piękne poranki. Pola mokre i błotniste po nocnym deszczu. Trawa mokra. Wszystko się błyszczy w promieniach słońca. Ale było cicho, mówię wam, straszne było cicho. Patrzcie, jak pięknie błyszczy się droga w promieniach słońca. Aż zachęca do tego, żeby tam iść. Słońce świeci w oczy. Popatrzcie, jak pięknie. Srebrna droga przede mną. I piękne pola. Piękne pola, słońce, ptaki. Pełen zachwyt, kochani. Pełen zachwyt. Jestem już na srebrnej drodze. Tak, tak pięknie błyszczała, bo mokra po deszczu. Jestem na mojej srebrnej drodze, ale słońce mam jak idę przodem, więc jestem odwrócona do tyłu i trochę kroków tyłem. Trzeba iść na czucie i na to, co widzę w kamerze. Trzeba zaufać intuicji. Tak. Pamiętacie z poprzednich moich maszerowań doświadczenia z zamkniętymi oczami? Dokąd pójdę, na ile zaufam ciału? To są takie ścieżki, gdzie, gdzie można iść, <laughs> nawet tyłem. Najwyżej wpadnę w błoto albo w pole. Ale to zaufanie do siebie, na ile, na ile ufam. Jak bardzo ufam. Niebo poszatkowane, kochani. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać, ale poszatkowane. Słoneczko pięknie świeci, jest fajny wiaterek. Znowu jeden rzepak sobie tutaj wyrósł, żółciutki. Mm. Idę dalej. Idę dalej. Odwrócę się tam, jak już będę zakręcać przy jabłkowym sadzie. Wtedy słońce będzie z boku. A ja idę dalej, kontemplując nad swoją ścieżką. Nad moją srebrną ścieżką.
Tak idę tą drogą, kochani, tą błyszczącą po deszczu i tą srebrzystą, która mnie woła. Mogłabym iść tamtą, przy, przy tych pięknych, kwitnących jeszcze drzewach. Ale zawołała ta, z jakiegoś powodu zawołała ta. Może skręcę dzisiaj do koni? Może znowu nie dojdę do jabłkowego sadu? Kto to wie? Przypomniała mi się, kochani, niebiańska przepowiednia. Jak stoimy na rozdrożu i, no nie my, <laughs> ale bohater stoi i zastanawia się, którą drogę, którą drogę wybrać. Ta, która się zaświeciła. No to tak właśnie wybrałam, z daleka zaświeciła się ta droga, bo stałam na rozstaju. Zastanawiałam się, którą iść. Ta, która tak pięknie, tak pięknie błyszczy. A jednak nie ma tutaj jeszcze tej ciszy takiej, jakbym chciała. Gdzieś tam coś się dzieje. Kwietna łąka wygląda tak. Nieskoszona, nieprzygotowana. Ciekawa jestem, co tutaj wyrośnie na tych wszystkich łętach. Motylkowe. Ktoś bierze motylkowe, ptaszkowe. Jak to jest? Ale bardzo dużo w okolicy powstało właśnie takich kwietnych łąk. Dla ptaków, dla motyli, dla pszczółek, dla zapylaczy. Pięknie się idzie tą ścieżką dzisiaj, kochani. A zresztą codziennie idzie się pięknie. Słoneczko już tutaj świeci mocno, bardzo mocno. Prosto w oczy i w twarz. Odwracam się, odwracam się. Tak, wracając do tej niebiańskiej przepowiedni. Czytałam książkę może ze trzy razy. Oglądałam film <laughs> może z dziesięć razy. A, tak. Jak ważne są, kochani, zbiegi okoliczności. Jak ważne są nasze decyzje. Jak ważna jest nasza intuicja. Zaufanie do tego, co czujemy. Bardzo ważne. Jak ważna jest droga i decyzje, które podejmujemy. Jak jedno z drugiego wynika. Jak bardzo, tak jak bohater, nauczył się łączyć ze sobą wszystko to, co jest dla niego. W bardzo telegraficznym skrócie pracował jako nauczyciel.
Spotkał koleżankę, która była w Peru. Nagle zostaje zwolniony z pracy. W skrzynce znajduje informacje odnośnie Peru. Podejmuje decyzję, że jednak leci. I tak zaczynają się przygody głównego bohatera, który odszukuje w sobie zupełnie innego człowieka. Patrzy, czym jest ta jego wyjątkowość, jego jasnoczucie, jasnowidzenie, przewidywanie, wybieranie. Piękna sprawa. I takie właśnie są nasze ścieżki, żeby siebie odkrywać. Jak pracować z energią, jak ją odczytywać, jak widzieć aurę. Wszystkiego, kochani, można się inaczej nie nauczyć. Wszystko sobie możemy przypomnieć, bo my jesteśmy tym wszystkim i mamy te zdolności. Praca, praca ze sobą. Tak, schodzę z tej góry, bo tam bardzo mokro, <laughs> nogi mokre. Może jednak do jabłkowego sadu. Koniki może któregoś dnia innego. Tak. Znowu wychodzę na moją świecącą, srebrną drogę. Zobaczcie, jak to jest. Niby skręciłam, poszłam inną ścieżką do góry. Ale gdzieś kieruję z powrotem na tą srebrną ścieżkę. Dzisiaj ta mi świeci bardziej niż ta. Ta. A! I jestem w środku. <laughs> W środku kałuży. W środku błociska. Tak, troszeczkę do przodu. Troszeczkę. Praca ze sobą, kochani, jest najpiękniejszą pracą, jaką możemy wykonać. Wszystko to, co odkrywamy, czasami nie jest aż takie piękne i lekkie, ale w momencie, kiedy doświadczymy tego, tej eureki, tego wow, zdobyłam, odkryłam, zobaczyłam, zmieniam. I właśnie ta zmiana jest taka fascynująca, dająca tyle, dająca tyle radości z doświadczania. Tak, idziemy dalej do jabłkowego sadu. A zaszło troszkę słonko za chmury, więc idę teraz moją srebrzystą drogą, ale w stronę słońca. Znaki na niebie za mną. Na razie słonko mi trochę przeszkadza, żeby odczytywać, ale jak będę oglądać ten film, to zobaczę, co mi, co mi chmurki podpowiadają dzisiaj. Tak, znowu wychodzi słońce. Jednak tak jest chyba bezpieczniej, jeżeli chodzi o oczy i marszczenie się. Ależ niesamowite widoki. No i właśnie to lubię, to lubię. Słyszycie, jak ptaki głośno ćwierkolą?
Idę pod górkę, pod górkę. To jest tak dołek, górka, i potem jak wracam, to też jest z górki, a potem jest pod górkę. A potem daleko, daleko. Daleko, daleko. Czasami spotykamy na drodze kogoś i wydaje nam się, że, że go znamy. I przypomina się nam, przypomina się coś. Wraca jakaś informacja do nas. Dlaczego się tak dzieje? Dlatego, że jest to dla nas teraz informacja, że to jest ten czas, żeby zrobić to, co się pojawia. Żeby zrobić to, co się pojawia, bo tam pod tym kryje się jakieś uwolnienie, jakaś informacja. Czasami spotykamy ludzi z przeszłości i przechodzimy obok. Ale skoro są na naszej drodze, to mają dla nas informację. Trzeba umieć, trzeba umieć przezwyciężać w sobie wszystkie te emocje, które nie pozwalają nam, które nie pozwalają nam iść do przodu. Brak odwagi, dlaczego tak jest? Popatrzcie, czego, czego się boicie, czego ja się boję. Kiedy pojawia się zwątpienie, kiedy pojawia się to poczucie, poczucie może troszkę niższej wartości, kiedy jest brak asertywności, kiedy nie umiem postawić granic, kiedy ty nie umiesz postawić granic. Kiedy pozwalamy sobie wejść na głowę, komu pozwalamy wejść na głowę, dla kogo jesteśmy opryskliwi. Odwrócę wam. Może jakaś informacja w chmurach będzie dla was? Może jakiś kształt ułoży się w odpowiedź. Mi tutaj się pojawia jakiś, jakaś postać z tego tutaj, nie z tego okrągłego komina, tylko tam zza budynku. Jakaś informacja jest dla was. Może ktoś dojrzy serce, a może ktoś dojrzy kwiat, a może misia, a może twarz osoby, o której myśli, a może jakiś wielki Shrek się pojawi. <laughs> Dla mnie w tej chwili Shrek, dwie ręce, brzuchol. Popatrzcie, nogi, brzuchol, dwie łapki i głowa, i uszka te takie z boku. I zionie jakąś wielką, zionie jakąś wielką parą. Ajajaj, jak fajnie. Lubię się tak pobawić, kochani. Aj, patrzcie, co tutaj na niebie się dzieje. Ajajajajaj.
Idę, idę, bo do jabłkowego sadu jeszcze kawał drogi. Pomaleńku dochodzę już do zakrętu, do mojego jabłkowego sadu. I tak idę, patrzę w słońce. Dzisiaj zaćmienie słońca. Tak, najbardziej widoczne będzie w Stanach Zjednoczonych. Wszyscy pędzą na to, żeby, żeby być i zobaczyć. Jakiś reset? Co to się wydarza? Ja, kochani, myślę osobiście, że najlepiej pozostać sobą. W każdym momencie, w każdej chwili. Czy będzie widoczne, czy nie będzie widoczne to zaćmienie. Jesteśmy... Co to? Jesteśmy, kochani, przecież istotami światła, rozumnymi. Możemy odczuwać. Nie biegnijmy za drogę do jabłkowego sadu. Nie biegnijmy za tym, co, co pokazuje nam system. Ale poczujmy, jaka zmiana idzie, co jest we mnie, jakie, jaka energetyka ciała, jaka energetyka tego wszystkiego, co dookoła. Słońce w pełni świetliste, oświetla wszystko, daje, daje tę moc do wzrostu. Bądź sobą, wibruj wysoko. Idź teraz gdzieś, napełnij się energią, podnieś swoje wibracje, potańcz, pośpiewaj, potup nogami jak musisz, pokrzycz i, i pozwól sobie być sobą. Patrzcie, jaka piękna jest droga do jabłkowego sadu. Przepiękna. Wtedy nie doszłam do jabłkowego sadu. Dzisiaj idę. Idę, zobaczę, co na drzewach. Pewnie jeszcze kwitną. Na pewno jeszcze kwitną. Na pewno jeszcze chcą ucieszyć moje oczy kwiatami. Wracając do tego zaćmienia słońca, kochani, wiecie, jak to kiedyś bywało. Ten, kto wiedział, co się dzieje, to miał moc, rządził. Miał władzę nad tymi, którzy się boją. Manipulacja. Pamiętajcie, że my jesteśmy tym, czym stworzy, stworzy nasz, nas, nasz własny mózg. Wysyłamy projekcje na zewnątrz i tak właśnie doświadczamy. Wtedy, kiedy jesteśmy świadomi, tworzymy, tworzymy piękne rzeczy. Z pozycji serca, z pozycji miłości, radości. Ależ piękne różowe kwiaty jabłoni. Przepiękne. Kochani, widzicie to piękno tutaj? Wow, włażę za płot. Ależ pięknie kwitnie jabłkowy sad. Tak przepięknie. Słoneczko świeci w oczy. I czy to nie warto iść drogą, która nas woła? Warto. Podejrzewam, że tamtego razu nie byłoby jeszcze tak pięknych kwiatów, jakie są teraz. Wszystko po coś jest, kochani. Wszystko po coś jest. Przepięknie kwitnie jabłonka. Przepięknie. I te ptaki. I to słońce, które gdzieś tam za jakiś czas zakryje się i, i spowoduje reset. Tak, reset w nas. Sami zróbmy to, co chcemy zrobić. Nie czekajmy, żeby ktoś nam coś zresetował. Sami pracujmy nad sobą, nad swoją świadomością. Tej świadomości, kochani, w nas jest dziesięć, może, może piętnaście procent. A rządzi nami podświadomość. Te wzorce, które mamy w sobie zapisane. Programy, przyzwyczajenia. Wszystko to, co, wszystko to, co nas ukształtowało od, od momentu zejścia na ten świat. Ale ta świadomość jest tak ważna po to, żeby zmieniać, żeby odkrywać. Poczujcie się jak bohater niebiańskiej przepowiedni i odkrywajcie te wtajemniczenia. Niech te wtajemniczenia w was się odkryją. Spotkania, zbiegi okoliczności. Pojawienie się większej intuicji, lepszego czucia, większego czucia. Prawda, prawda ta wewnętrzna, nasza własna. Kogo to obchodzi? Co ty myślisz na temat świata? To jest twoje myślenie i niech tak pozostanie. Zmieniaj, czuj. Kwestionuj wszystko to, co się pojawia. Kwestionuj. Czy to jest kwiat? A może to nie kwiat? A może to czyjaś emocja?
Znowu leci pewnie jakiś samolot gdzieś, te takie latają, kochani, te dziobaki. Po trzy. Latają. Ależ piękna wiosna w moim jabłkowym sadzie. Tak pięknie, kochani, z jabłkowego sadu. Cudownie, cudownie. Pachnąco, kolorowo i kwiatowo. Przede mną żółte pole, a za mną różowe kwiaty jabłoni. Pięknie. Przede mną piękna droga wzdłuż jabłkowego sadu. Idę i podziwiam wszystkie te. Ale będzie jabłuszek. Wow, ale będzie. Wszędzie kwiat. Piękna wiosna, a tutaj widzę coś nowego zupełnie posadzone. Może to nie jabłonki, a może coś innego. Nie było tego tutaj, zupełnie świeże. Zobaczymy, co pokaże lato, a potem jesień. Trochę żółci. Niech się wzmocni nasza czakra splotu słonecznego. Nauczmy się wyrażać emocje, mówić o, o miłości i złości. Przepięknie wyprowadzone te drzewa są. Przepięknie. A zawsze się tutaj zachwycam wiosną, kiedy tego kwiatu jest tak bardzo dużo. A potem, kiedy są jabłka, kiedy to wszystko dojrzeje, kiedy jest takie soczyste, piękne, czerwone, żółte. Różne odmiany jabłek tutaj są, kochani. Różne. Ale drzewa wyglądają przepięknie. Tak właśnie wyprowadzone na płot. Widzicie, jaka jest różnica w kwiatach? Tam są inne kwiaty, tutaj są inne. A tutaj koniczyna. Można by było postać i poszukać szczęścia i czterolistnej koniczyny. Tak, przepięknie. I ciepło. I po prostu bardzo ciepło. I znowu idę pod górkę. I znowu sapię. Dzisiaj mam długą drogę, ale kochani, nie będę tak długo nagrywała, tylko, tylko za chwilę powiem wam do widzenia, bo będę zawracała z tej ścieżki. I tą samą drogą, którą przyszłam, będę wracała do domu. Jeszcze rzut oka na, na to, co tutaj dookoła. Piękne niebo. Przepięknie to wygląda.
I mój ukwieciony, ukwieciony jabłkowy sad. Chciałam wam z pola pełnego rzepaku powiedzieć do widzenia, <laughs> ale słoneczko tak bardzo, bardzo świeci mi w oczy. Żółto i pięknie. Kochani, bzyczki zapylają dookoła szum skrzydełek małych, bzyczenie, zapachy, kolory, kształty. Pięknego dnia dla was dzisiaj, doświadczenia siebie. Pamiętajcie, aby być na wysokich obrotach dzisiaj przy tym zaćmieniu słońca. Nie dajcie sobie wmówić pierdół. Sami odczuwajcie, słuchajcie swojej prawdy. Do zobaczenia w moim, mojej kolejnej rozpoczętej jutro dziesiątce. Tak. Posłuchajcie jeszcze i popatrzcie, jak pięknie. Gdyby nie było tak mokro, to można rozłożyć ręczniczek, kocyk, wszystko w plecaczku. Ten plecak coraz cięższy. Można się tu położyć i, i pobyć takim dyziem. Pięknego dnia raz jeszcze.